Poszło.
Witam ponownie. Tu akurat kolega się zjawił. Yy, to nie jest odosobniony przypadek. Pan Tomasz Wojno, yy, to kolejna ofiara, yy, jak to się mówi, no namacalna, tak, widoczna, yy, pokrzywdzona tutaj przez działania niezgodne z prawem pana yy, komornika. Także yy, kolega tam powie parę słów, yy, co, dlaczego zarzuca i co ile lat trwa i tak dalej. Także no wiatr się przymierza chyba z panem Mieczysławem, jakieś siły nieczyste <laughs> tam, tutaj chcą nam ten baner wywrócić. No mówię, żeby to było jak z tego baneru, jeszcze raz powiem, nie byłoby takich sytuacji. Bałby się na to tym pomyśleć, co mówiąc zrobić. Także śmiało, głośno, wyraźnie, yy, to mówię, nie jest przypadek, dużo przypadków przez wiele lat działalności tego komornika, to jest po prostu ogrom, podejrzewam.
Dzień dobry, tu nazywam się Gołuszewski Jarosław. W dwa tysiące dziewiętnastym roku pan komornik z geodetą sądowym wykonywali tak zwaną klauzulę wykonalności tutaj na moim terenie. I od początku dostali ochronę od zambrowskiej policji, gdzie z miejsca było wszystko fałszowane. Nagrywałem całą sprawę. Na końcu pan komornik sfałszował protokół całej klauzuli wykonalności. Zgłaszałem to tutaj do pana Mioduszewskiego w Zambrowie prokuratora, gdzie od razu zostało umorzone. Następnie pani sędzia Setkiewicz prowadziła sprawę, też upierdzieliła na pierwszej sprawie. I w takiej klauzuli wykonalności powinien sąd wyliczyć koszty klauzuli wykonalności, gdzie pan dopiero powinien obliczyć swoje koszty pańskiego udziału w tej sprawie, a następnie koszty sądowe, wszystko i dopiero wziąć. Nic takiego nie nastąpiło. Po pół roku pan wszedł na moje konto, gdzie pan zapieprzył pieniądze legalnie na żywca, mogę tak powiedzieć. I do dziś się pan do tego nie przyznaje. Panie komorniku, może pan odda te moje pieniądze, które pan wziął z mojego konta i nielegalnie pan na nie wszedł. No. Bo do dzisiaj nie ma, nie mam tych pieniędzy i nie mogę nic po prostu z rachunku swojego wziąć, bo wszystko pan e, zajął na, na moim rachunku, które, które posiadam w banku. Może pan wyjdzie i porozmawiamy, jak to jest. Bo ja się nie wstydzę, ja mam nagrania, wie pan, ja mogę panu wszystko przedstawić, jak pan fałszował wszystko, e, całą rozprawę. Gdzie, gdzie chroniła pana policja i, i, i sąd razem wspólnie. Dziękuję bardzo.
Także proszę Państwa, także powtarzają się nazwiska pani sędziny, dobrze, pani sędzina Setkiewicz, tak, pani sędzia?
Tak, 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 tak.
To czy co, to jakaś grupa jakaś yy, zorganizowana, czy niezorganizowana?
Tak.
dwieście pięćdziesiąt osiem paragraf jeden kodeksu karnego? Jak to działalność poznać? Pod przykrywką Polskiego Orła Białego Na podatkach podatnika, którego się później rabuje. No jak to nazwać? To tak bardzo delikatnymi słowami dokonuje krytyki osoby publicznej. Po to jest demokracja, po to są manifestacje, żeby osoby publiczne poddawać krytyce, ocenie. Pana działalność, panie Mieczysławie Mioduszewski, to jednak można ocenić jako działalność przestępczą, niezgodną z prawem. Ale coś braciszek kryje z całą świtą tu w Zambrowie. Ja w Zambrowie też miałem wiele spraw, że tak powiem, uwalanych kolokwialnie przez ten sąd. Podejrzewam, że te sędziowie nawet nie czytali akt, bo to taka dolegliwość sędziów, to uwalają.
Idzie na żywo?
Także oczywiście, panie Mieczysławie, to panu gwarantuję, no ten filmik wyślę do pana Zbigniewa Ziobry, yy, może się zainteresuje, może pan prezydent się zainteresuje po, po wyborach, może yy, jakaś inna komisja będzie kiedyś szukała materiałów, żeby troszeczkę yy, porządku porobić, może będzie się coś spełniało z tego baneru, to to się nie przedawni, pan będzie rozliczony. Mam nadzieję, że w końcu nie tylko pan, ale jeszcze inni złoczyńcy, przestępcy, czy w togach sędziowskich, czy prokuratorskich, czy w mundurach policyjnych, prawda? Także na razie to oczywiście dziękuję. Także podejrzewam, jak mówiłem, ofiar pewnie to jest trochę więcej, także panie Tomek, taśma stop.